Siemaneczko, witam wszystkich na kanale AgroDave93. Czekałem na paczuszki. Paczuszki dzisiaj doszły część. Mam nadzieję, że jutro będzie następna część, ale dzisiaj doszła część najważniejsza, czyli to, o czym mówiłem, pokrowce na fotel. I powiem Wam szczerze, pozwoliłem sobie już rozpakować, bo już nie wytrzymałem i jak dla mnie za tą cenę to jest kurde rewelacja. Kurde, nie wiem jak to wam pokazać. O, to jest oparcie. Zobaczcie. Materiał jest bardzo gruby, welurowy. Zarówno ten jaśniejszy, jak i ten ciemny. Ogólnie pokrowiec jest wykonany bardzo, bardzo dokładnie, z podbitką. Jest to, o, jest gąbka, jest to dość fajne, grubsze. Zakładany na rzepy, plus jeszcze tutaj jest sznureczek do ściągnięcia. I powiem Wam, że patrząc na to, jest to lepsze rozwiązanie niż siedzenie welurowe, bo taki pokrowiec mogę sobie w każdej chwili ściągnąć i wyprać, jak mi się ubrudzi, czy ukurzy, czy cokolwiek. Na siedzenie, no to co, no wyjmowanie, pranie, no więcej jest po prostu pierdzielenia się niż z tym. Zaraz będziemy sobie zakładać, zobaczymy jak to pasuje, ale moim zdaniem będzie to pasować luks. Ogólnie mam nadzieję, że tak będzie, że jak będzie pasować luks, tak to wygląda, jest uszyte, no to będzie fajny fotelik w 60. I zobaczycie jak to wygląda, jak założymy. I będziemy sobie dzisiaj działać trochę przy elektryce wewnątrz, bo już trzeba to kończyć, bo mnie zima znowu zastanie, a orka czeka i testy. Także widzimy się za krótką chwilę, muszę sobie wyjechać na dwór i bierzemy się za robotę. Dobra, wchodzimy, palimy maszynę, wyjeżdżamy. Ogólnie sobie już tutaj te boki skręciłem, te zabudowy tam i tu. Podłoga też już jest skręcona z jednej i z drugiej strony. Elektryka pod spodem, pod kabiną zrobiona. Teraz tylko zostało zrobić ją tutaj. Jak widzicie, to jest nowy przewód do sterowania podnośnikiem. Tutaj do tych, do guzików. Tutaj no to tę kabelologię będzie trzeba rozgryźć. Niestety. I co, palimy, nie? Aha, i zobaczcie, radio się nie włącza po stacyjce, bo sobie zrobiłem radio bezpośrednio do akumulatora.
Wyjeżdżamy. Ojej, o, pyk.
Ubezpieczenie oferowane przez PKO Towarzystwo Ubezpieczeń S.A. i
No i się radyjko włączyło. Ale to jest mistrzostwo, patrzcie, pyk. Teraz mamy polowe. Ajajaj, skręcamy. Ja na polowych to tylko używam, jak sami widzicie, do wyjeżdżania ze stodoły. Do tego mi są polowe potrzebne. Bo wolę sobie wolniej wyjechać z większą kontrolą, bo tu naprawdę tę lampeczkę musimy gdzieś zawiesić. O, jak widzicie, to już te są przyciemnione i to nie jest jakoś nie wiadomo jak przyciemnione, że ciemno, że ciemno jest, bo zobaczcie. I to mi kurde wystarczy, powiem wam szczerze, tak czy siak. Gałka też już jest nowiutka założona na kierownicę, pozdzierałem te. O, to co poizolowałem. I wystarczy. Przenoszę się teraz na kamerkę, tą drugą. Postawię sobie ją gdzieś tutaj, żebyście widzieli te pokrowce, jak się zakłada, bo potrzebne mi są dwie ręce. No a z telefonem wiecie sami, że jest ciężko. No to cóż, postawimy ją i nagrywamy. No i dobra. Kamera umieszczona. Myślę, że co nieco będzie widać. Zakładamy pokrowce. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. O, który będzie który? Chyba ten będzie na oparcie. Rzepki sobie odpinamy. Sznureczek do tyłu. I przekładamy. Przekładamy rzepki. Każdy sobie rzepkę skrobie, nie? O. Tu sobie wyrównamy. Tu sobie podciągniemy. O. Zapniemy na rzepkę. Teraz druga strona na rzepkę. I sznureczkiem sobie ściągniemy.
Sznureczkiem też pójdę od tyłu, tam ściągnę. I teraz zakładamy pokrowiec na siedzisko. Siedzisko, siedzisko, zobaczymy, jak będzie to pasować. Powiem Wam szczerze, że pokrowiec na oparcie jest bajka. Jeszcze się ściągnie. Jeszcze się ściągnie sznureczkami. Tutaj ściągniemy sobie najpierw rzepy. O, jedna. A gdzie druga? Kurde. Podeszła nie tu, gdzie trzeba, ale już jest na swoim miejscu. Druga. Teraz sznureczki sobie zawiążemy. Poprawimy sobie najpierw. Wiecie, to też nie jest pokrowiec szyty na zamówienie. Kupiłem taki, jaki znalazłem. Tutaj pan naprawdę wykonuje solidną robotę z tymi pokrowcami, bo ja gorszej jakości pokrowce do samochodu kupowałem i to za wiele większe pieniądze. A tutaj pokrowce do traktora i to kurde w takiej cenie, gdzie na przykład macie jakiś fotel podziargany czy coś w tym stylu, to jest naprawdę fajunio, ale żeby dobrze zawiązać, to musimy Sobie odkręcić oparcie i jakoś to było. Po prostu to dobrze założyć, tak, żeby dobrze ściągnąć. To tylko popuścimy. O. O. Dobra. Dobra. Mamy to. I bierzemy sobie stojaczek z telefonem. Tak, bo sobie wziąłem stojak na telefon. Idziemy tutaj w ten mój burdello stół. I musimy sobie ładnie to naciągnąć, ale ogólnie zobaczcie, jak pasuje. Tu jeszcze się naciągnie. Jest mięciutkie, fajne. Dobra, ja sobie to ponaciągam i widzimy się na efekcie końcowym i bierzemy się za elektrykę. Tak wygląda zamontowany pokrowiec na siedzonku. Jak widzicie, nie to siedzenie, nie? Nieporównanie. Zobaczcie, welur, że welur. Zobaczcie. Zobaczcie, jak się fajnie, jak się przejedzie, zobaczcie, jak się odbija. To jest welur, typowy welur. Jest zarąbiste, żeby nie powiedzieć brzydko, bo tu zaraz będą mnie poprawiać, że przeklinam. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Mogę polecić te pokrowce. Drogie nie są, bo kosztowały mnie 95 zł z przesyłką pobraniową. 90 zł, przepraszam, 90 zł. Sam pokrowiec 65, a tutaj pan ma takie pokrowce, ale ma też pokrowce na te siedzenia, te takie z tym zwężonym takim kurde oparciem, te też do 60 zakładam, one są niskie dość te siedzenia. Oferowano mi też takie siedzenia, ale ja się zdecydowałem na to, ponieważ te siedzenia te zwężone to są firmy wiadomej, której ja nie polecam, czyli GoPart. Miałem te siedzenia, po pół roku zaczęło piszczyć, trzeszczyć.
Luzy mieć i nie polecam. Siądziemy sobie teraz. O kurde. Teraz to ja mogę jeździć 60. Kurde, wygodnie. Zobaczcie. O, śmiejcie się z moich butów, to są klapki do żywotki. One jeszcze będą do końca <laughs> roboty 60. Zobaczcie. Teraz jak mam nogę, o, bez problemu wciskam. Jeszcze mam nogę zgiętą. Nie mam problemu. Tutaj tak samo. O. I też nie ma tu problemu z wejściem między siedzeniem a kierownicą, nie? Bo ja mam przesunięte to siedzenie. Ale żadnego problemu tutaj nie ma, jak było z tym niebieskim. No powiem wam szczerze, że zarąbiste to siedzonko teraz wyszło i cena w tej chwili za takie siedzonko to jest 340 za siedzenie dałem i 90 zł za pokrowiec, czyli 430 zł. I powiem wam szczerze, że wolę to siedzenie niż to pełne. Powiem wam, że fajniej wygląda. Można pokrowce ściągnąć, kiedy się chce, wyprać i zakłożyć ponownie. I siedzenie w ten sposób się nigdy nie zniszczy, nie popęka ta ekoskóra, bo cały czas jest chronione przez to. Dobra, dosyć tutaj chwalenia <laughs> tego. Biorę się za elektrykę, za tę kabelologię, co tam wisi od kurde, od tego słupka. Oj kurde mać. Dobra, trzeba się teraz pobawić w elektryka wysokich napięć <laughs> rzędu 12 V. Tu mam całą elektrykę. Tu już są wyjścia plus i minus po stacyjce, czyli wszystko to, co mi jest potrzebne. Tutaj będzie schowane wszystko, jak widzicie, do silniczka. Tu muszę jeszcze krańcówkę zamontować, bo ta co była. I łączymy wszystko, kurde, tak jak było, nie będzie to proste, od razu wam mówię. Muszę sobie tutaj posegregować co, gdzie, od czego, przednie halogeny, tylne halogeny, podcinać te dziadostwo, co tutaj łączyłem, porobić to jak należy, ten moduł wywalić, muszę sobie tutaj lutownicę zaraz kombinować i dolutować kabeleczki do nowego modułu. No cóż, nie będzie ciekawie, nie będzie łatwo, tym bardziej, że tu jeszcze muszę przyciski wyciągnąć. Kabel już jest, tylko jak widzicie pięciożyłowy, w razie W jeszcze jedna żyła.
Tutaj już mam, o, tutaj mam ten sterownik, o który żeście tak pytali. To jest sterownik do właśnie tego o tu urządzonka. To jest tak zwany regulator obrotów lewo-prawo, jak widzicie. Sobie powypuszczałem już kabelki z konektorkami. Zrobione jest to tak, jak się kurde należy, bo już mnie denerwowało. To jest puszczone zasilanie właśnie do tego urządzonka, tylko i wyłącznie do tego. Tu jest kabel puszczony do tyłu, do przycisków, a tu jest puszczony do przycisków tutaj, co mam w kokpicie. Nie no powiem wam, że zarąbiście to siedzenie wygląda, no. Massacration teraz jest. Naprawdę polecam, jeżeli ktoś chce pokrowiec, to ja wam tam udostępnię link, żeby tam nie było żadna to reklama, żadne nic nie dostaję za to, po prostu chcę, żeby wszyscy widzieli, że jednak polski produkt nie jest wcale taki zły w każdej dziedzinie, tak? Bo to jest polski produkt, nie chiński. <laughs> No i cóż, tutaj mam, jak widzicie, to jest do odłącznika, to jest masa, będzie odłącznik podłączony, na razie jest jak jest skręcony, żeby tylko odpalać. No i tutaj jest. Do tego muszę konektorkami sobie zakończyć tutaj ten przewód. No i cóż, jedziemy z koksem. Najpierw tam posegreguję ten tył i jedziemy dalej. Skrzyneczkę sobie tutaj już zamontuję, wyczyszczę najpierw tu bok. Skrzyneczkę zamontuję i jedziemy. 60 musi być do soboty skończona i czekają robota. Także nic, działam. No i tak jak widzicie, skrzyneczka już jest zamontowana na elektrykę. Gniazdo zapalniczki, wszystko na konektorkach, wszystko na nowym kablu. Tu mam jeszcze taki typ kabla i ten będzie też użyty. Ogólnie przywracam wszystko, jak to się śmieje, do ustawień fabrycznych, czyli oryginalnych. To jest wiązka kabli od tych cycków, czyli od podświetlenia LED. Jeszcze tego muszę jednego umieścić. Pieski siedzą mi towarzyszą, jedna i druga. No i coś węszą. <laughs> No i co? Ogólnie przerabiam tutaj elektrykę, tak mówię, do tych lampek, bo to było podłączone bezpośrednio do tego gówna.
Ale jak widzicie, się szpaliło, ale mam drugie na szczęście. Także nie będzie płaczu. I do tego sobie dolutuję tak samo przewody. Tutaj takie jak tu i konektorki męskie i na wsówki wszystko będzie elegancko rozłączane. Nie będę musiał już nigdy ciąć, nigdy ucinać tego czy rwać, a tak to będzie tylko pyk pyk rozłączone. To jest od kamerki, tak samo będzie przedłużony na konektorkach. To jest, tak mówię, zasilanie. No i tutaj jeszcze zostało od wentylatora. Może starczy do środka, o, bo to tu się wszystko przekłada. Hello, jest na świecie, ale za krótki. Także, o, bo to wszystko musi być tak umieszczone tutaj. Także też będzie przedłużony. I tu kabelologia do tego sterowania. Ja sobie działam dalej. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Jutro też kolejny dzień robót przy 60. Także też coś tam się ponagrywa. I to wszystko. Muszę sobie kamerkę naładować, bo dzisiaj mam nienaładowaną i dlatego też nagrywanie jak nagrywanie. Ale ogólnie chyba jest dobrze, może się w sobotę to skończy. I w niedzielę może wyjdzie odcinek już taki na ukończeniu 60, taki prezentacyjny, o, że tak powiem. Ale to jeszcze się okaże wszystko w praniu. Nic, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!